Witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Astrometica. Yy, proszę Państwa, dzisiaj w tym odcinku, znaczy się, będziemy dalej sobie tu ogarniać e, tematy e, różnorakie. E, trzeba doprowadzić naszą nową bazę w, tam w tym nowym układzie, w nowym pasie asteroid e, do stanu funkcjonalności takiego, aby było to wszystko, co my tutaj mamy, e, a nawet i więcej. Czyli to, czego tam, czego tutaj nie mamy. A mamy wszystko, więc raczej już niczego tam nie, nie wybudujemy. Co jeszcze potrzeba? No, więcej baterii! Oczywiście, że tak. Grzyby fungu. Ile tego jest? Badziewia. O, tylko trzy. Dobra, w pierwszej kolejności grzy... A chociaż zaraz, czekajcie. Celestyt. Oczywiście, że tak. Jeszcze celestyt trzeba będzie zdobyć. Nikiel. Pomału się kończy. Yy... I co? I można robić. Ile srebra jest? Cztery. U, u. Dobra, czyli tylko dwie mogę zrobić. Yy, dwa układy. Ale to jak to mówią, lepszy rys niż nic. Dobra, hono. Idziemy po grzyby. Tyle tych grzybów miałem. Się kurczę normalnie wzięło i wszystko wyciepało. No i bardzo dobrze. Tutaj to tylko mamy tę jedną skałkę z grzybkami, chyba. Nie przyuważyłem więcej. Możemy gargaola wziąć, bo y, będzie potrzebne to cudo też do, do wody. Dobra. No i śmigam robić. Porobiłem, słuchajcie, trochę komponentów yy, i mogę śmigać do Theta sto czterdzieści pięć i będziemy kolejne rzeczy stawiać. Zobaczymy, na ile nam tam wystarczy tych wszystkich produktów. No i co? Przygody trwają. Yy, ciekawy jestem, co dojdzie teraz, nie? Yy, ciekawy jestem, co w Theta sto czterdzieści pięć i, i Theta dwanaście będzie możliwe do wydobycia. Ciekawe, co będzie możliwe do odnalezienia. Jakie nowe schematy będą I jakie maszyny przykładowo, jakie statki, pojazdy, bo jak pamiętamy, to na takim ekranie wczytywania jest tam taki wielki taki statek. Ciekawy jestem, czy będzie można go stworzyć. No ale to oczywiście wszystkiego dowiemy się nieco później. Jak na razie my przygotowujemy się mozolnie. Proszę uprzejmie. I pięknie. Yy, wiem, że to wczesny dostęp. Wiem, wiem. Nie dacie mi o tym zapomnieć. Yy, tutaj bym baterię jednak stąd wyrzucił, bo właśnie tamte baterie się ładują. Dobra. I w takim układziku zaczniemy właśnie od baterii. No bo wiadomo, moc jest potrzebna. Tej tu nie ma za dużo. A za chwilę dojdą maszynerie, no i się zesramy, jak, jak, jak nie będzie energii, także nic nie zrobimy. Także zacznę tu, tak żeby symetrycznie to było. O, jest tysiąc, ok. To jeszcze, jak mogę, to postawię tu. O, a że mogę? Proszę bardzo. tysiąc dwieście. No i dobra, no oczywiście te dwa panele może dadzą jakoś radę. Natomiast i tak tutaj trzeba będzie jeszcze cztery dorobić. A, byłem w tym, w górniku kwarcowym. Powiem szczerze, nawet nieźle sobie radzi. Natomiast tutaj trzeba będzie teraz postawić maszynerię. I przykładowo, tu mamy fabrykator. Yy, to tu mógłby stanąć może maszyny, maszyny. Zaawansowany fabrykator. Nie, nie może. Ale narzędzie do ulepszeń, stacja ulepszeń może. Chipset i kanister żywicą jest potrzebny, ale to jest na spokojnie, na spokojnie. Na razie postawmy to cudo. Niech tu sobie stoi. Dobra, czterysta osiemdziesiąt pięć, poziom mocy. No i do, jak coś trzeba będzie tutaj ulepszać, no to będziemy mieli. Eee, dalej. Dalej istotną kwestią jest posiadanie ładowarki. Elegancko. I tutaj będzie można ładować ogniwa, bateryjki. I coś mam do naładowania w ogóle? O, możemy przykładowo wrzucić to.
Niech się ładuje. Proszę uprzejmie. Także takie chocki klocki tutaj mamy. Mm. A no właśnie, a no właśnie, bo tutaj by przydała się jeszcze jakaś szafa, tak? Zakładając, że tu stanie ten zaawansowany fabrykator, no to te szafy gdzieś by się tam przydały. Co ja jeszcze mógłbym postawić z maszyn? Na co jest mnie stać? To jest co to jest? Fabrykator modułów pojazdów, ale to nie tu. To jest modyfikacja narzędzia. Przewód miedziany. Dobra. Tutaj mamy sadzarkę hydroponiczną. W porządku. Przewód miedziany. O, no i już bez latania mogę to tu postawić. E, tylko teraz tak. Modyfikacja narzędzia. Ja bym to postawił może w tym oto miejscu. Dobra, pięćset czterdzieści pięć. Ok. Teraz tak. Zaawansowane. To mamy monitor wiadomości. Tutaj mamy użytkownik terminala. Ta struktura pozwala graczom uzyskać dostęp do nowych misji sygnałowych. Eee, w porządku. Co jeszcze? Gdzieś... Czekajcie, czekajcie. O, panel zasilania. Tak, to nam się zdecydowanie przyda. Zdecydowanie nam się to przyda. I w takim układziku niech on sobie wisi, powiedzmy tutaj. Będzie nas informował o prądzie. Proszę bardzo. Teraz już widzimy, ile zużywamy, ile magazynujemy i ile generujemy. Także elegancko. A jeżeli chodzi o ten monitor wiadomości, albo to, część elektroniczna, można by to zrobić. Użytkownik terminala. Tego tutaj nie mamy. W porządku. I to możemy przykładowo powiesić tutaj. I sygnałów tutaj nie mamy. Dalej. Dalej mamy monitor wiadomości. To będziemy potrzebowali transformator danych, czyli musimy znowu robić przewód miedziany, elektronikę i transformator danych. Na całe szczęście kwarc ze sobą zabrałem, a miałem go zostawić. I, i tego też nie mamy. W tej, tej naszej bazie w Theta dziewięć oczywiście, tego nie mamy. I tutaj możemy czytać sobie logi.
Elegancko. Co to tam jeszcze? <clears throat> Co tam jeszcze? A, z takich wiszących rzeczy to już chyba zrobiliśmy wszystko. Tutaj mamy, proszę Państwa, stację tlenową. I teraz pytanie brzmi, czy robić tutaj wokół tej bazy yy, właśnie taką, taką przestrzeń natlenioną. Grzybów fungu brakuje, ale to nie jest problem, bo wystarczy przeskoczyć i zaraz za bramą jest tam kopuła. Tylko pytanie, jakby to zrobić, nie? Jakby to zrobić? Wszystko bym miał. No dobra, ale i tak tych grzybów brakuje, więc weźmy sobie naszego zdzicha. Zdzichu, chodź. Jesteś potrzebny. I skoczymy po grzybole. <clears throat> Ja podjąłem, proszę Państwa, decyzję, że raczej jednak przeniosę tę bazę tutaj w Teta dziewięć yy, bliżej Warpa i to będzie nazwane yy, baza główna, nie? Bo to wiadomym jest, że będzie trochę większejsza. O, no i tutaj mamy od razu kopułę. Liczę, że grzyby będą. Na pewno są grzyby, drzewa grzybowe. Znaczy mogę tutaj wlecieć tak naprawdę i się przyjrzeć, czy są, czy ich nie ma. Pewnie na złość mnie tu akurat nie będzie. Ten jak się kurna obijał wszystko. Ty no nie gadaj no. Nie ma grzyb, nie ma fungu? To to już jest... Oj, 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 oj. To to już jest hamuwa. Wyrastają mi asteroidy z podziemi. No ja pierdziulę ty. A tam? Tu jest pełno gargaoli. No do licha ciężkiego tu też nie. A, są, dobra, są. Tararara, elegancko. I mamy to. No chodź. Dobra, to to mamy. Mm, może gdzieś jeszcze? O, są. Są, są, są. Bardzo dobrze.
Super. Ależ tych grzybów tu jest. Dobra, elegancko. Dobrze, dobrze, bo się przydadzą. E, synku, nachlaj się i zjedz do Natana. Dobra. To przynajmniej pod tym kątem jest gitara. Eee, Zdzichu! Spadamy stąd. I hopsa. Oj, i znowu do bramy. Te to widać z daleka, to tu nawet nie trzeba beacona stawiać, bo, bo ją widać. A jak nie ją, to to oczojebne coś, co tutaj świeci te... Ee, kurna, jak oni to na to nazywali? Jak, jak oni to nazywali tutaj? Nie baryłki, nie pęcherze, nie cebulki. Bulwy chyba. Nie wiem, też nie mam pewności. No ale wiecie, wiadomo o co chodzi. Dobra, i, i z powrotem. No i jak już tam ruszy fabuła, słuchajcie, to my będziemy skakać w te, we, w te, w te, we, w te, to kurna i tak już teraz skaczemy, ale, ale w te, we, w te, w te, we, w te po prostu końca e, widać nie będzie. Trzeba się dobrze e, pozaopatrywać we wszystko. I sru. Dobra. No wiem, no. Kurde, nie wytrzymię, ty. I co to ja miałem stawiać tu? A, nie tu. Mieliśmy robić tę niby taką tlenową tą bańkę. Zaraz zobaczymy. Jak to ma w ogóle funkcjonować? Musimy sobie to przetestować, bo niby tutaj mamy taką miejscówę zaawansowany. Ta stacja jest kluczową linią ratunkową w pustce, generującą stały dopływ tlenu, który podtrzyma cię podczas kosmicznych przygód. No i... Aha. Czyli tu nie można. Okej. Natomiast... Aha, to takie tutaj. A to ja myślałem, że to ta bańka będzie większa, ale, ale to jest takie maleństwo. Dobra, to ja już wiem, o co, do czego to się może przydać. To rzeczywiście, gdybyśmy przykładowo gdzieś byli w, w przestrzeni, tak bez statku, to można coś takiego postawić i, i się tam ogarniać z tym. Ale tak, o, nie wydaje mi się, żeby to, żeby to było potrzebne. Natomiast zdecydowanie jest potrzebne to, ale nie mam szkła, ale za to mam kwarc, więc szkło mógłbym sobie zarobić.
Yy, dwie sztuki. Dobra. To będziemy mieli na cztery. Na dwa. Sorry. I w takim układziku możemy to tutaj ciepnąć. Yy, p, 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 zaawansowany, bardzo proszę. I teraz z drugiej mańki będzie to samo. No i jeszcze pozostaje tam, nie? Z dwadzieścia yy, na pięć sekund, tak? Także bateryjki są. Tutaj jeszcze baterie oczywiście dojdą. Yy, pod spodem. Jeszcze dwie. No i to wtedy będzie osiem baterii. Po cztery z każdej strony tej bazy. No ciekawe, na ile to wystarczy. Jak na razie to, to mamy zdecydowaną nadwyżkę. I podejrzewam, że tak na dobrą sprawę to, to na długi okres czasu by to mogło starczyć, ale... Proszę bardzo. tysiąc dwieście aktualny poziom mocy. pięćset pięćdziesiąt pięć zużywamy. Moc generowana, ok. Generowanie mocy dwadzieścia na pięć sekund. No to się jeszcze przyda, no. To ile to będzie wtedy? trzydzieści, tak? No dobrze. Mamy fabrykator, mamy stację ulepszeń, mamy yy, yy, ten fabrykator modyfikacji. Potrzeba nam stworzyć jeszcze, nie to, zaawansowany fabrykator, tylko że tu chipseta będzie trzeba, już widzę, że żelazo się skończyło, więc trzeba będzie tak czy inaczej wracać. Fabrykator modułów pojazdów na razie sobie to daruję, bo yy, mamy jeden w Teta dziewięć i chyba nie potrzeba drugiego. Więc to już jest. No oczywiście sadzarki yy, hydroponiczne, no to trzeba będzie. No i tutaj stacja teleportu. Ale mm, tu jeszcze w dekoracjach mamy, no to niby sadzarka korytarzowa. Trzeba by to przetestować, słuchajcie, bo to z tego może być coś organicznego, nie? E, nie mam pewności, ale możemy się o tym przekonać. Także takie rzeczy.
Wróćmy sobie na dziewiątkę. Tam ktoś z Państwa wpadł na pomysł, że jak nie mam e, pomysłu, jak nazywać bazę, to żebym nazywał e, bazę imionami czy nikami e, użytkowników, e, widzów, którzy mi pomagają tutaj w tym. <laughs> Drogi widzu, powiem ci tak, pomysł jak kulą w płot, bo to mi nic nie powie. Także wlecę w taką bazę i, i, i powiem, no, no nie wiem, przykładowo, nie wiem, że wleciałem w Exilo, czy w innego diabła. To tak trochę nie brzmi, nie? A tak to wleciałem w bazę, nie wiem, niklową. Albo w bazę główną. Albo coś, nie? <laughs> Także trochę, trochę tak czułbym lekki dyskomforcik. Także tutaj no, im, imion nie będziemy używać w przypadku nazewnictwa baz. Jedyne imię, jakie tutaj jest używane, to Samon nosi imię Zdzichu. A właśnie, a propos Samona, to by wypadało mu wymienić ogniwa. Hono. I hono. No i teraz e, trzeba będzie znowu narobić komponentów yy, do produkcji pozostałych wymaganych rzeczy. Na całe szczęście już teraz jest o tyle łatwo, że my wiemy, co mniej więcej z czego idzie, wiemy, gdzie to mniej więcej znaleźć i dodatkowo jeszcze y, mamy schematy odblokowane, więc to bardzo ułatwia. Także tak, te wszystkie sprzęty, które tutaj się znajdują, zostaną przeniesione do tej bazy głównej, tak? Czyli bazy, która będzie przy warpie. E, Ta baza zostanie, ona będzie tutaj pełniła taką funkcję hmm, dostarczania energii między innymi. Aczkolwiek ta główna też będzie miała dosyć pokaźne tam swoje, swoje zasilanie. No ale innego wyjścia to ja tutaj nie widzę. Z uwagi na fakt, iż bo ponieważ energia potrzebna jest tu bardzo. Dobra, ja muszę podładować to cudo. Te już się naładowały, więc elegancko. A z Państwem się żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.